Better off without you.
Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj będziemy otwierać paczuszki. Trzy, taka jedna y, mała, średnia i taka dość sporawa. Akurat ta jest dość lekka, więc pokażę taka ogromna. W tej, w tej największej jest y, najmniej rzeczy tak naprawdę. Y, I wszystkie te paczuszki są z katalogu szesnastego, taki już można powiedzieć przedświąteczny katalog. Więc otworzę tą na razie najmniejszą i pokażę, co jest w środku. <clears throat> W tej paczuszce klientka zamówiła sobie ten dyfuzor taki. On, no, no, nie pokażę jakoś specjalnie, jak on wygląda. Kiedyś dla siebie zamówiłam o innym zapachu, ale też właśnie taki i był identycznie wyglądał jak w katalogu. Można akurat tutaj powąchać. To jest taki typowo świąteczny, korzenny zapach, no nie mój, ale, ale klientce się podobał. Dwa tusze do, do rzęs z Mark. Jeden jest fioletowy, drugi jest czerwony. Big Daring i Big False Lash. Była promocja dwa za jeden, czyli za dwa tusze klientka zapłaciła dwadzieścia jeden dziewięćdziesiąt dziewięć, znaczy za jeden tyle, a drugi miała za złotówkę. I w końcu tu widzę, że przyszło. To jest poduszka do wanny, tutaj są takie silikonowe zaczepy, żeby ona nam pod głową e, się nie ruszała. No nie mam jak jej otworzyć. To jest właśnie taka pompowana poduszka, jak tutaj widać w katalogu. Tu jest złożona na pół, e, więc no będzie nawet spora, mi się wydaje. E, zamówiłam naprawdę ją już kilkakrotnie i dopiero teraz ją dostałam. Kolejny płyn właśnie z tej serii zimowej takiej, to akurat jest żel, nie, to jest chyba płyn do kąpieli. Tak, to jest płyn do kąpieli. E, ten, on jest z żurawiną. Ten jest akurat z żurawiną, tutaj można poznać zapach. Też taki e, korzenny, właściwie bardzo podobny, bardzo do tego dyfuzora. Więc możliwe nawet, że taki sam. Niezabezpieczony.
Tutaj bardziej intensywnie, intensywniejszy jest ten zapach i mniej czuć przypraw korzennych, ale możliwe właśnie, że jak się wleje do wanny, to, to ten zapach będzie się ulatniał. Bo na przykład jak stosuję te płyny do kąpieli z Avonu, to czasem jest tak, że wleje się ten płyn do wanny i taki fajny, przyjemny zapach w ogóle unosi się w całej łazience. Kolejna promocja w katalogu jeden plus jeden równa się trzy, czyli można było wybrać sobie dwa za siedem dziewięćdziesiąt dziewięć i dobrać trzeci za złotówkę. Taka fajna promocja, akurat tutaj mamy ten e, zapach. Jak on się nazywa? Malina i czarna porzeczka, o akurat. Cytrusowy, Citrus Zinc, ten też miałam, też bardzo ładnie pachnie. I, i Happiness. Właściwie to są trzy, jedna z moich ulubionych żeli pod prysznic. Klientka nie wiedziała, które wybrać, chciała właśnie takie bardziej słodkawe, więc jej podpowiedziałam, żeby wybrała te. Mam nadzieję, że te zapachy jej przypadną go do gustu. Woda perfumowana Celebre. Akurat kiedyś, jak pamiętacie, kupiłam dość dużo tych sztuk. Poszły mi wszystkie. Wszystkie już sprzedałam, dlatego teraz dla klientki musiałam zamówić to Celebre. Ono było za dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Osobiście zapach nie dla mnie. Bo jedne też wzięłam oczywiście dla siebie, chociażby żeby sprawdzić zapach. Ale bardziej słodkawe wolę niż kwiatowe zapachy. Mamy tutaj dwie kulki, to jest Perceive i Cherish. Akurat mi się strona przekręciła. To były kulki w promocyjnej cenie za cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Można było też sobie zamówić Little Black Dress. Klientka akurat zamówiła te dwie. Perceive i Cherish. Nie wiem, w tym świetle tak jakoś dziwnie widać te nazwy. Albo mi się tylko wydaje, że ich nie widać. I właściwie ostatnią rzeczą, oprócz fakturki, bo pudełko jest już puste, tutaj jest lakier do paznokci w odcieniu Pearl. W odcieniu Pearl, już pokazuję, który to. To są te akurat odcienie takie brokatowe i Pearl to jest chyba, o właśnie ten. Ten odcień taki jasny, sylwestrowy wręcz. E, fajne. Może jak mi się uda tylko otworzyć i zobaczyć kolor. O, taki. Tutaj ma takie fajne drobinki, taki, taki a la róż, taki brudny.
Fajny odcień. Dobra, ta paczka otwarta, teraz zabiorę się z tą, na, za tą średnią. Tu jest masa rzeczy. Ona jest masakrycznie ciężka. Tu patrzę na etykiecie, masa trzynaście kilo tej paczki. A tej małej, ale tak z ciekawości akurat zobaczę. Ciekawe, czy jest napisane masa. Mm. Nie, tu akurat nie ma masy. A na tej ogromnej? Też nie ma masy. Może dlatego, że akurat ta największa i ta najmniejsza przyszły mi InPostem, a ta y, przyszła Pocztą Polską. Tak dziwnie. A niby wszystkie były zamawiane kurier czterdzieści osiem. Nie wiem, czemu tak dziwnie wysyłają. No ale dobra, y, w takim razie otwieram tą średnią paczkę i już pokazuję, co jest w środku. Od razu powiem, że próbowałam zamówić sobie ten kalendarz, nawet kilka dni z rzędu próbowałam zamówić sobie ten kalendarz. No niestety w tym roku nie będę otwierać kalendarza, w zeszłym chciałam, ale trochę za późno go chciałam zamówić. Już tam był grudzień, więc mówię, no nie opłaca się i tak bardzo dużo osób otwierało tak właśnie codziennie te kalendarze adwentowe. Ten z Avonu był nawet ciekawy, no mówię, mimo tego, że z zeszłego roku to jest dokładnie ten sam kalendarz, to może w tym roku ja otworzę. Niestety nie da się go zamówić. Myślałam nawet nad y, zamówieniem jakiegoś kalendarza takiego, aby móc codziennie go otwierać, y, bo widziałam, że dziewczyny bardzo chętnie y, oglądały i były ciekawe, co w tych kalendarzach jest. Patrzyłam tam z Sephory, Douglasa, właśnie takie kosmetyczne jakieś kalendarze, ale na razie jeszcze się wstrzymam. Zobaczymy, mo- może zamówię, może nie, no ale dobra. E, tak, te dwa zestawiki. Ten zestawik i ten zestawik sobie zamówiłam. E, tu jest dokładnie w zestawie e, dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć żeli pod prysznic, dwieście pięćdziesiąt mililitrów za czterdzieści złotych i zamówiłam dziesięć żeli pod prysznic półlitrowych za siedemdziesiąt złotych. Tutaj od razu Wam pokażę, jakie to są żele. Teraz będę je tylko po prostu wyjmować, przeliczę, czy są wszystkie. E, więc tak, jedziemy. Te małe. To jest raz, akurat ten już widzieliście. Dwa, taki. Tego nie wąchałam, od razu zobaczę, jak on pachnie. Wow, co tak pierdzisz? No, nawet fajny zapach, taki kokos i papaja. Fajny zapach. To jest dwa, trzy, cztery, pięć, pięć. Patrzę, gdzie tu są jeszcze te małe. O, tu mamy sześć.
siedem, osiem, osiem, dziewięć i akurat widzę dziesiąty. To były dwieście pięćdziesiąt mililitrów, akurat Beautiful Moments, mój ulubiony. Teraz obecnie go używam, mam go w łazience, chociaż już mi się kończy. Piękny. Chociaż zastanawiam się teraz po zapachu i po tym, czy to na pewno był Beautiful Moments? Mi się wydawało, że tam jakiś zamek był narysowany. Czy etykietę zmienili, że to nie ten, tylko taki sam kolor. No ale dobra. E, otwórzmy, znaczy wyjmijmy teraz e, te wielgaśne. Ich też powinno być dziesięć. Tu mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. I szczerze tu powiem, tu widzę jeszcze jakiś jeden, o taki. Nie wiem, czy tamte źle policzyłam, czy po prostu jeden był. Zamówiłam jakoś osobno, ale to pewnie zaraz, zaraz zerknę. Gelato Moments. Gelato. Ło! <laughs> Lody waniliowe. Taki nie do końca pachnie jak lody waniliowe, ale bardzo podobny ten zapach. Czyli naliczyłam dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć. Dobra, teraz to już się zgubiłam. Nie będę tego liczyć jeszcze raz. Yy, zobaczmy dalej, co jest w środku. Yy, z Avon True. To jest dokładnie ta paletka brązująca. Ja mam identyczną, chociaż yy, tak nie za bardzo jakoś jej na razie używałam, bo mam jeszcze perełki brązujące moje poprzednie, ale klientka to sobie zamówiła, więc mam nadzieję, że jej posłuży.
To był taki świetny zestaw z zalotką. Taka zalotka. I tusz five in one, czyli ten pięć w jednym. To jest dokładnie ten zestaw. I do tego mieliśmy jeszcze w zestawie, e, torebkę prezentową jako mm, cukierka. Nie, to nie jest cukierek. Gdzieś tu powinien być na dole cukierek, ale to może później. O, na razie to widzę taką. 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 Torebusie. Tutaj można ją zamknąć, ale ja na razie nie będę jej tutaj zgniatać. Zobaczę, do którego zestawu to było i po prostu dołączę. Chociaż tutaj widzę, że miał być cukierek, no ale może on jest gdzieś tam na spodzie. Już wiem, bo klientka sobie zamówiła ten zestaw i właśnie ten jeden, e, żel pod prysznic był w tym zestawie. Dokładnie ten, który wąchałam, e, ten Beautiful Moments, e, ale do tego zestawu jest jeszcze e, pachnąca mgiełka, gdzieś ją tu widziałam, jest mgiełka, jagoda i orchidea, e, balsam do ciała, jagoda i orchidea, płyn do kąpieli orchidea, to tutaj już pokazywałam. A nie, przepraszam, płyn do kąpieli to jest ten. Orchidea, płyn do kąpieli orchidea. Ten żel pod prysznic właśnie i szampon wygładzający stop przesuszaniu się włosów. Czyli żółty. Nie wiem, czemu szampon akurat żółty, chociaż tutaj na obrazku widać, że on jest, on powinien być tutaj, o, fioletowy. Bo tak chyba kolorystycznie zrobili, żeby wszystko było fioletowe. I koszt tego zestawu dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Ze strony siódmej mamy zestaw Incandessence z wodą perfumowaną. Incandessence pięćdziesiąt mililitrów. Akurat tutaj widzę, że jest bez folii ta woda. I do tego balsam do ciała. Mamy tutaj balsam do ciała, Incandessence. I właśnie ta torebka prezentowa, czyli właśnie ta. Ta tutaj widzę, że ta torebka jest do zestawu Incandessence. To może od razu ten Incandessence położę koło torebki. To już później nie będę musiała szukać i grzebać, który to był zestaw. Tu mamy ponownie identyczne kulki jak tam, czyli Perceive i Cherish. Te dwie kuleczki po cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, te co pokazywałam. Nie wiem, jak to pokazać, żeby to było dobrze widoczne. Ostatnią rzeczą w tej paczuszce jest woda perfumowana Petite Attitude. Akurat odcień fioletowy. Tu jest y, możliwość powąchać. Sprawdzę, jak pachnie. Uuu.
Brzoskwinia, róża i irys. Ten irys, mam wrażenie, że tak przeważa. Tram jest mocne, bardzo mocne. O, tutaj jest cukierek. Tu jest cukierek. Yy. Wszystkie klientki pytają, jak go złożyć. Yy. Ja też się pytałam u siebie na grupie, ale jakoś niespecjalnie. Dobra, ja nie będę tego robić. Znajdę instrukcję i przekażę po prostu klientce, jak go się składa. A w tej paczuszce oczywiście mamy te ulotki dla nowych ambasadorek, które dołączą do programu. Ja oczywiście jeszcze raz to pokażę. I możemy sobie zamówić katalogi w promocji. pięć katalogów za cztery złote dodatkowo. Więc oczywiście zachęcam. Tutaj już mamy... A, sukces jest w tobie. Świąteczny ten bumerang. Odbierz. Tutaj mamy taką ulotkę. Ankietę, fokus, katalogi. A zauważyliście, że w poprzedniej paczce nie było katalogu nawet jednego. Dziwne. Zazwyczaj dawali chociaż jeden. Tutaj mamy jakieś takie ulotki. O, akurat trzy mi się wyjęły. No i właściwie ta paczka jest już pusta. Więc e, otworzę tą ostatnią paczkę, największą, i tam jest chyba najmniej rzeczy, bo chyba dwie. Ale to już Wam to pokazuję, już otwieram. Mm. I zobaczycie, co jest w środku. Tutaj od razu widzę... O! Co my tu mamy? Ten taki e, blender do smoothie i nie tylko. Dwie butelki tu są mniejsza i większa. Szkoda, że to nie jest ten zielony, bo zielony mi się podoba bardzo kolor. E, to się nazywa blender trzy w jednym. Ja go już pokazywałam. E, on akurat był jako ostatni do wyboru. Wybrałam sobie ten blender z oferty dla nowych konsultantek za kwartał trzeci. Akurat to był zeszły katalog. Czyli katalog piętnasty był e, ostatnim katalogiem, ale niestety tych blenderów brakło. Ja tylko zajrzę, czy faktycznie jest kolor czerwony, czy zielony. A nie, czerwony, bo nawet tutaj, tutaj jest kolor zaznaczony jako czerwony. Tak, już tutaj nawet nie muszę otwierać, już widzę kawałek, że jest cały czerwony. Oczywiście mam taki samy, który uwielbiam go.
Ja wyjmę wszystko, chociaż tutaj jest niewiele tego. Pudełko uh, puste. <laughs> Pudełko puste. Tu mamy jeden katalog ze wszystkimi ulotkami. I mamy dwie rzeczy takie. Takie dwie rzeczy. Te obydwie rzeczy są dla mnie. Ja już je pokazuję w katalogu. Pierwszą z nich to jest ten kiciuś. To jest kiciuś, który przyczepia się do telefonu. On ma właśnie tą taką rączkę. On... Miałam podobne, tylko że akurat nie kiciusia, tylko po prostu to było okrągłe. Ja byłam z tego zadowolona, bardzo mocno się to trzymało. Chociaż wtedy chyba zamówiłam dwa, z jednego szybciej mi odpadło, a z drugiego się trzyma do tej pory, jak dobrze pamiętam. Bo to na obudowę przykleiłam tą silikonową, a nie bezpośrednio na telefon, bo nie chciałam, żeby mi plamy zrobił, gdybym kiedyś chciała go oderwać. No, akurat ten zamówiłam dla dziecka. Więc jak mi się uda, to postaram się go otworzyć. O! No, ale otworzyłam. Dobra. Kiciuś, ja go tutaj już oderwę. O, taki. Dokładnie taki sam jak w katalogu. Bez żadnych jetów, tak jak wcześniej były tutaj brylanciki, chyba jak dobrze pamiętam. Tu jest płaskie. Taki fajny, słodziaśny kiciuś. A drugą rzeczą to jest pędzel do makijażu cztery w jednym. Stwierdziłam, że po prostu wystarczy taki jeden wrzucić sobie do torebki. I on spełnia cztery funkcje: gąbka do twarzy, pędzelek do ust, aplikator cienia do powiek i pędzel do podkładu. Wrzucę jeden do torebki i nie muszę nosić tych wszystkich takich rzeczy. Im mniej e, w torebce gadżetów i różnych innych takich, można powiedzieć, rzeczy, tym lepiej. A ja ostatnio przerzuciłam się na takie mniejsze torebki. Można to na pewno zrobić tak, jak to otworzę, dobra. No. Tutaj mamy do cieni i do ust. Można to wrzucić tu w dziurkę i przytknąć. Pędzel jest taki. Tu może być, tu jest gąbeczka do podkładu. Można zamówić sobie jakąś próbkę albo miniaturkę podkładu wrzucić do torebki, akurat tym fajnie sobie zaaplikujemy. A to możemy mieć, nie wiem, do różu, do pudru, do, do czego nam wygodnie.
Ciekawa jestem, jak się będzie mi sprawował. Wrzucę do torebki, pewnie kiedyś e, przetestuję. Tu można właśnie włożyć to tak, tak. I mamy cztery w jednym. I to był właśnie ten tutaj. No i właściwie to by było na tyle. Dość dużo tego, masakrycznie dużo żeli, ale mój mąż y, ostatnio narzeka, no gdzie jest żel, no gdzie jest żel i co chwilę normalnie te żele mi i nie ma. I nie ma. Więc e, zdenerwowałam się, zamówiłam dwadzieścia, bierz co chcesz, zapach akurat tu męski też jest, e, tu dwa w jeden for men, proszę, taki ładny. Niekoniecznie nawet męski. Podoba mi się. Taki ala cytrusowy mam wrażenie, ten zapach. No ale dobra, wszystko mam, zaopatrzyłam się. E, muszę jeszcze się tylko nauczyć to składać. E, mam nadzieję, że za niedługo będzie nowy filmik e, z kolejną paczką, bo ten katalog właściwie już się kończy. Jak nie skończył się chyba nawet w środę, jak dobrze pamiętam. Ten katalog się już skończył, będzie następny. Następny jest taki katalog, już taki typowo mikołajowo-świąteczny. Pewnie dużo jakichś promocji będzie. Tu widzę jakieś piżamki, tak szybko przelecę. Torebki prezentowe, zestawy. Więc na pewno też będzie dość duże zamówienie, tak mi się wydaje, przed świętami, no bo wiadomo, wszyscy chcemy się zaopatrzyć. A właściwie za dzisiaj Wam bardzo dziękuję i do zobaczenia następnym razem. Pa!
I'm so happy.